Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że masz piękny dzień. Bitcoin spadł wczoraj z 60K do 57K i odbił. Mieliśmy spadek do 57 500. Wygląda na silne wsparcie teraz. Potem odbicie, duży wolumen przy spadku i przy zakupie. Ludzie czatują. Liczba widzów na Bitcoin Price Live. Ustaw na TV Bitcoin Price Live. 102K widzów. KP rynkowa 2,1 BLN. 67 tysięcy bonusów Bybit po dołączeniu. Indeks strachu i chciwości 33, wciąż strach. Dominacja Bitcoina rośnie. Altcoiny spadają mocniej, co szalone. Opłata funding bliska ujemnej. BTC 58 z 200, formacja kubka. Przechodzimy do wykresów Bitcoina. Pokażę moje konto warte 614 tysięcy dolarów. Ostatnio trochę straciło na wartości. Zrobimy analizę techniczną Ethereum i co chcecie. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę, włącz dzwonek. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Wchodzimy w szczegóły techniczne, rynek jest niestabilny. Bitcoin, analizujemy kontrakty wieczyste. Formacja kubek z uchem na wykresie tygodniowym, jak mówiłem. Poszerzający się opadający klin nadal aktualny dla Bitcoina. Flaga byka wciąż widoczna na wykresie tygodniowym Bitcoina. Oscylator stochastyczny boczny wyprzedany, nie wygląda dobrze. Bot Guru Krypto z kursu jamescryptoguru.com dał sygnał kupna w lutym 2023, nadal aktualny przy 60K. Bot wskaźników Bitcoina z tego kursu jeszcze nie dał sygnału kupna. To był halving, te dwie przerywane żółte linie. Zobacz, co Bitcoin zrobił po ostatnim halvingu. Chwilę się wahał, a potem wystrzelił paraboliczne. Zobaczmy, co się stanie po tym halvingu. Do tej pory tylko ruch boczny. Przejdźmy do wykresu dziennego. Dzienny stochastyk lekko wykupiony. Squeeze mop na zielono. Trójkąt zniżkujący lub symetryczny. Wygląda na trójkąt zniżkujący. Powiedziałbym, że to klin zniżkujący. Lekko symetryczny, trójkąt lub klin zniżkujący. Buduje się presja, rośnie napięcie i w końcu wybuch. Cel 74 tysiące. Liczyłem na szybkie wybicie, ale cofamy się do trójkąta. Rośnie napięcie. Może wybić, ale zwykle przy 70% ruchu. Możliwy spadek do 52, panika i potem pump. Bądźcie ostrożni. Stop lossy poniżej 52 tysięcy. Przebiliśmy lekki kanał paraboliczny, linię trendu.
Na 4H jakiś główny wzór? Nadal większy klin lub trójkąt zniżkujący. Najpewniej zobaczymy jedno cofnięcie, duży spadek do 53, 52, a potem wybicie. Oby poszło od razu w górę, ale różnie może być. To o Bitcoinie. Stop loss. Im bardziej ryzykownie, tym bezpieczniej bym go ustawił. K 152 stop loss, 55 478 take profit 105. Wczorajsza transakcja się aktywowała. Ustawiajcie stop lossy trochę niżej, bo może szybko się zmienić. Taka jest transakcja. 55 813 stop loss, 55 210 take profit 105K. To moja transakcja na Bitcoinie. Niestety w trójkącie zniżkującym wybicie nie wyszło. Zobaczymy, czy uda się wybić ponownie. Pod filmem są linki, gdzie pokażę moje transakcje. Zarejestruj się na Bybit. Użyj linku, dostaniesz bonus 60 tysięcy dolarów. Bybit to najlepsza giełda, najniższe opłaty. Mają kartę do wydawania krypto bezpośrednio. Bardzo lubię Bybit, jedna z moich ulubionych giełd. Weź kurs Crypto Master, naucz się tego i dołącz na Telegram. 9000 z Was handluje online. Na Bybit moje konto 613K spadło w ostatnie 3 dni z 649 do 613. Tydzień 611 do 649 do 613, więc wahania, a Bitcoin spada z poziomu 60K. Zobaczmy, czy się odbije. Kupiłem po 50 na 6, sprzedałem po 65K, kupiłem tu, odbijamy, zysk 5000 dolarów. Kilka dni temu zysk 20 tysięcy dolarów, trzeba było wziąć na oporze. Lepiej sprzedać na oporze 430 tysięcy dolarów, zobaczyć, czy będzie wybicie. To mój rozkład portfela, na pewno 120K. Cześć guru. Myślę, BTC wypełni lukę CME 54 500, potem stopy wyślą go do 75K. Wygląda, że może się to sprawdzić, patrząc na trójkąt zniżkujący. K jest realne moim zdaniem, ale rozumiem, że Tesla nie jest gotowa. Co myślisz o ENS, serwerze nazw Ethereum? Był popularny, ale trzymałbym się top 3 tokenów Ethereum po ETF, jak trzy najlepsze projekty na Ethereum, czyli ETF Ethereum, Uniswap byłby jednym z dużych i trzeci duży projekt, bo tam właśnie pójdzie przepływ ETF, gdy zacznie się rozkręcać. James zrobi niższy dołek, brzmi niemożliwe, ale nie sądzę, że zejdziemy poniżej 40.
Prawdziwa cena bitcoina, jak mówię od dawna, to 58 tysięcy. Przepraszam za pomyłkę, ale pominąłeś Doge. Mówiłeś o Tesli i Doge. Czy Tesla pominęła Doge? Zróbmy to. Odpoczywasz gdzieś bez koszulki. Zdecydowanie mój cel. Szacunek. Najlepsze życie. Mieszkam na plaży. Świetny styl życia. Naucz się go i spróbuj tak żyć. Oglądam go codziennie od 2 lat. Motywuje mnie do finansowej wolności. To świetny nauczyciel bez długów. Dziękuję bardzo, nieskończenie. Wielu, którzy poszli na wojnę za kraj, nie trafi do piekła. Jestem jednym z nich. Nie ma większego honoru niż służba krajowi w czasie wojny. Inny kraj próbuje odebrać ci wolność. Jeremy, jeśli zabijesz, twoja dusza spłonie w piekle. To pierwsze prawo Boże, pierwsze przykazanie, które Bóg dał Mojżeszowi. Nie zabijaj. Nie da się tego usprawiedliwić. Przepraszam. Upewnij się, że nikogo nie zabijesz. Upewnij się, że nikogo nie skrzywdzisz. Nie łamcie przykazań Bożych. Nie ma odwrotu, gdy to zrobisz. Bybit jest zakazany w UK. Gdzie indziej polecasz handlować? To kiepskie, że Bybit jest blokowany w UK. Piszcie do swoich posłów, piszcie do lokalnych polityków. Wygoogluj lokalnego polityka w UK i napisz do niego. Powiedz, że chcesz móc handlować kryptowalutami. Chcesz używać Bybita, drugiej największej giełdy na świecie. Nigdy nie pomijaj codziennego oglądania filmów. Dzięki Magmie, która cieszy się moją stratą 11K na Magicraft. Nadal kupuję więcej, musicie sami zbadać, ale gromadzę projekty, aż staną się duże. To moja akumulacja, to moje aktywa teraz na tym koncie. Więc akumuluję, ale szczerze, to niezły rynek niedźwiedzia. Dla mnie to jeden z najbardziej brutalnych rynków niedźwiedzia. Hossa bitcoina, ale altcoiny demolowane w besie. Niżej niż wcześniej, co jest bardzo ciekawe. Hossa bitcoina nic innego nie ruszyło, co zniszczyło wielu. Ale nie widzę, by alty osiągały niższe dołki. Trzymają się, mimo spadków bitcoina, altcoiny już nie spadają. Przejdźmy do Doge'a. Szybko omówię Doge i Ethereum, bo ostatnio pominąłem Doge'a. Doge 99,99 wraca na opadający klin, ale już się z niego wyłamał. Widać, że już się wybija. Trzyma się kanału. Teraz musimy zobaczyć potwierdzenie. To potężny klin sięgający początku 2024 roku. Opadające kliny budują się w ten sposób. Budują ciśnienie, ciśnienie, ciśnienie. Wybijają się z podstawy klina. Cel dla Doge to 20 centów. Teraz potrzebujemy potwierdzenia. Mamy wybicie, ale słaby wolumen. Potrzeba dużego skoku wolumenu, by potwierdzić wybicie i cel. Inaczej alty będą tylko bocznym ruchem. Wszedłbym długo w Doge od rocznego wsparcia, bo często go dotykał.
Ciasny stop loss, celem jest cel. To transakcja, którą zrobię na Doge, ale każdy musi zrobić własne rozeznanie. Altcoiny są dość ryzykowne. Stop loss 0,089, ryzykując 0,03, by zyskać 0,1 na Doge. Ryzykuję 1 dolar, by zarobić 26 razy więcej. To mój plan dla Doge. Chciałem też omówić Ethereum.
Ethereum 2009 aktywował wczorajszy trade, ale hit stop loss. Niestety aktywował wczorajszy trade, hit stop loss. Widać, że Ethereum jest na linii trendu, tworząc duży klin zniżkujący. Spróbuj go złapać. Spróbowałbym złapać go znów od żółtej linii trendu. Otwarcie przy spadku 2055 SL pod zielonym wsparciem 2600, TP 4700. Zbliż to. To trade. Open 2055, SL 2065, TP 4026. Wszystkie linki są poniżej. Zobaczysz te linki i dołącz do nas, dołącz na Telegramie. Teraz na Telegramie jest 135 z Was online. Wszyscy oznaczcie Wise, o którym pisałem na Telegramie. Jeśli możesz, wejdź i oznacz ich. Udało mi się to wysłać godzinne wybicie klina zniżkującego na Bitcoinie piękne. Ktoś mówi o wypełnianiu KYC, wyciągu, źródle dochodu. Ciągle prosili o więcej dla dziecka. Wygląda na to, że wszystkie giełdy zaciskają śrubę kryptowalutom i żądają informacji podatkowych. Co ciekawe, ludzie piszą o tym online, by inni widzieli, jakich danych żądają. Dołącz do nich na Telegramie. Możesz porozmawiać z pozostałymi 135 osobami, które są teraz online. Zwykle jest ich więcej. To pora nocna dla większości, więc możesz do nich dołączyć, dyskutować i śledzić mnie też na X. Dużo się tam dzieje. Mam 91 600 obserwujących mój wczorajszy film ogłosił nowe notowanie niskocapowego memcoina Nero, który 10 kart zwiększył kapitalizację. Nero został uruchomiony na Binance. Przegapiliśmy to 10 krat. Ten Elon Musk kontra premier Australii, który chce cenzurować i stworzyć Ministerstwo Prawdy. Wszyscy popierajcie wolność słowa za wszelką cenę. Jeśli nie popierasz wolności słowa, jeśli nie wspierasz wolnych kryptowalut, nie będziesz mógł, gdy przyjdą po twój głos. Nie będziesz mógł nic powiedzieć, bo nie walczyłeś o wolność słowa teraz. Kocham was wszystkich. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.